Prosi jeden sześć jeden Oskar Sierra zero sześćdziesiąt cztery.
Oskar Sierra zero sześćdziesiąt cztery, słucham.
Witam serdecznie, z tej strony operator Piotrek, Q T H Różanka, niedaleko miasta Włodawa, praktycznie przy samej granicy Polski z Białorusią, pięćset metrów od rzeki granicznej Bug.
No dobrze, Piotrek, wszystko fajnie, pięć dwa. pięć dwa masz ode mnie, słyszę cię w stu procentach. No sygnał no to taki, jaki masz. E, koło Białorusi, to uważaj, żebyś, żebyś sobie popił i nie, nie poszedł w złą stronę. Bo jak e, pomylisz e, stronę barykady, to możesz... <laughs> No ale dobrze, dobrze, że się urodził po dobrej stronie granicy, także wszystko jest w porządku. Także e, proszę bardzo, mail do ciebie od Jacka z Francji, z okolic miasta Grenoble.
Okej, dziękuję serdecznie, dziękuję za krótką, za krótkie Q S O, dziękuję za wymianę raportów, nie zatrzymuję już częstotliwości, odblokowuję siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt pięć, pozdrawiam ze wschodniej Polski.
Okej. Okay. Dzięki załącza siedem trzy. Proszę bardzo, Inastazy, słucham.